Cześć, witamy serdecznie. My jesteśmy Koty Sia la la, o la la.
Dwa.
Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam. Z przyjacielem żyć jest raźniej, raźniej
czas popłynie nam. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał, wszystko w lot, chwyta kot, co za kot.
Miau, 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 miau.
Zejdziemy nad rzeczułkę, wymoczę w wodzie bułkę i zjemy ją na spółkę.
Miau, miau, za bułkę wielkie dzięki, wystarczy kęs maleńki.
Ojej, po ludzku gada, to chyba maskarada.
Nie jestem zwykłym kotem, nawet się przekonasz o tym. Są koty kartezjańskie, birmańskie i dobiańskie, są chińskie i są polskie, a ja to rzadka rasa, co do tej pory hasa na wyspach, Bermabutach. Zawsze chadza w butach. Gdy w buty się wystroję, nie zaznasz niedostatku ze mną.
O, włóż, kocie, buty moje, dostałem je po dziadku, są jeszcze prawie nowe. A mnie, choć będę boso, nogi i tak poniosą. Kapelusz włóż na głowę, o tak, wytwornym ruchem i kwiatek noś za uchem. Wyglądasz znakomicie.
Wyśmienicie. Tak więc, że dziękujemy, pozdrawiamy i na razie cześć! Cześć, cześć, cześć!
Gdy się z kotem zaprzyjaźnię, już nie będę czuł się sam.
Z przyjacielem żyć jest raźniej,
raźniej czas popłynie nam. Wszystko w lot, chwyta kot, co za kot, kot nas chwał, wszystko w lot, chwyta kot, Co za kot?
Miau, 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 miau.
Bye bye!
Bye, bye.